<laughs> Jupi! Ale zabawa! Jeszcze raz! Do wody! <laughs>
Tati, gotuje się z gorąca.
Ale co możemy zrobić, Misifu? Nie mogę nic wymyślić. Też się roztapiam. Jupi, czas jechać do Aquaparku!
Panie Monin, gdzie pan idzie?
Do parku wodnego.
Wow, ale fajnie. Idziemy, Tati?
Jestem gotowa.
Wow, ale jesteś szybka. Wezmę ręcznik i idziemy. Jestem gotowy.
Biegnij, Misifu, biegnij.
Spójrz, Tati, tu jest Lili. Ajdź.
Wow, to musiało boleć.
Jupi! Ale zabawa!
Cześć,
Cześć, Lili.
Cześć, przyjaciele! Chcecie iść ze mną na zjeżdżalnię?
Brzmi fajnie.
Dobrze, chodźmy.
Ojej, są ogromne.
Ojej!
Dotarliśmy. Oj, no nie wiem, jest bardzo wysoko.
Chodź, Misifu, zjeżdżamy razem!
Miau!
Jupi! Juhu!
To była świetna zabawa.
Tak, było świetnie!
Zobaczmy, jak zjeżdża Tati.
Moja kolej. Jupi! Ale zabawa! Ale mi się podobało. Jeszcze raz?
Poczekaj, Tati. A może chciałabyś zobaczyć basen surfingowy?
Naprawdę? Jest to taki basen? Oczywiście, że chcę!
Ale fajnie! Oj, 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 aj! Oj! Spróbuję jeszcze raz! Aj!
Idzie mi świetnie!
Spójrz, Misifu! O nie! Misifu, pomożesz nam?
Wskakujcie na moją deskę! Widzicie, jak dobrze nam idzie?
Oj, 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 oj!
Oj, ostrożnie! Nie ruszajcie się, albo spadniemy!
O, o! Aj!
To była świetna zabawa!
A może pójdziemy na lody?
Dobrze!
Pyszne lody! Cześć, przyjaciele! Chcecie pyszne lody? Tak, tak! Proszę, Tatti. Truskawka, mięta i wanilia. Dziękuję! A drugi dla Lili.
Mmm.
A ten dla ciebie, Misifu.
Jupi!
Ho, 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 ho.
Są pyszne!
A teraz co będziemy robić?
Zobaczmy. Spójrzcie, zjazd na linię prowadzi prosto do basenu. Pójdę pierwsza.
A ja drugi.
No to lecę! Ale zabawa!
Jupi! <laughs> Ojej, ile ich jest!
Jadę! Zróbcie mi miejsce! <laughs> Ile balonów!
Oj, ale ciężko stąd wyjść.
Wojna na wodne balony!
He?
Balon leci!
Aj!
Ale zabawa!
<laughs>
Łap!
Wiecie, co jeszcze znajduje się w Aquaparku?
Co?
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 Basen z falami! Chcecie spróbować?
Tak, tak, chodźmy!
Spójrzcie, tam jest pan Monin.
Cześć, przyjaciele, chodźcie, to świetna zabawa.
Ojej, ile fal!
Nie wiem, czy wchodzić, zakręci mi się w głowie.
Chodź, Misifu, wejdziemy wszyscy razem. I jak, Misifu?
Dobrze, Tatti, podoba mi się. Miau!
Wygląda jak plaża.
Wygląda na to, że jest więcej fal.
Aj, kręci mi się w głowie, chcę stąd wyjść.
Ja też chcę stąd wyjść. I ja.
I ja.
Ojej, ale się kręci.
Ojej, ale się kręci. Tati!
Misifu!
<coughs>
Nareszcie!
Ojej, ale wielkie fale!
A co powiecie na wyścig łódkami?
Chodźmy!
Panie Monin, idzie pan z nami? Tak.
Idziemy!
Idziemy!
Ja będę z siostrzyczką.
A ja z panem Moninem! I wygramy!
Jeszcze zobaczymy.
<laughs> Będziemy pierwsi!
Musimy wygrać, Tatti.
Spróbuj szybciej rączkami, Lili.
Nie może być! Panie Monin, proszę spróbować uszami. Świetnie!
Uszy stworzone do wiosłowania. Wygrałyśmy! Wygrałyśmy!
Następnym razem to my wygramy.
Macie ochotę na lody? Już jadłyśmy wcześniej. No to chodźmy na kolejne, śmiało. <laughs> Nie zapomnijcie udostępnić.
Cukiereczki! Zobaczmy, zobaczmy. Mniam! I kolejne dla mnie. Mniam, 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 mniam. Czekolada. Mniam, mniam. To bolało. O, jakie piękne. Au, jaj, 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 jaj. Mój ząb.
Misifu, śliczny kotku, co się stało?
<laughs> Boli mnie ząb.
Wyleczę cię. To nie, to nie wystarczy, ale to tak. Misifu, chodź, wyrwę ci ząb.
Co?
Doktor Lili przybywa na ratunek.
Nie chcę. Zostaw mnie, zostaw.
Oj, gdzie on jest? Nie chowaj się.
Tati, pomóż!
Ja już ci pomogę.
Tati!
Co się dzieje?
Bo boli mnie ząb, a Lili chce go wyrwać.
Chciałam go tylko wyleczyć.
Nie martw się, Misifu, wyleczę cię. Tres, tris, tras, zakończyć ból zęba, nadszedł czas.
O, świetnie. To teraz zabieram się za cukierki.
Ale zjedz tylko jednego, dobrze? Zalajkujcie i zasubskrybujcie.